Halo, halo, dzień dobry. Spontanicznie, niespodziewanie witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Zosia Golis, a mój kanał to Ciało, Umysł i Duch. I na tym kanale prowadzę rozmowy na żywo z uśmiechem przez życie. Regularnie jest to o godzinie 18 we wtorki, a dziś po prostu włączyłam się do Was. Przed chwilą nagrałam rozmowę z Jackiem Sokalem, a więc jak już jestem przy komputerze, to postanowiłam się do Was włączyć i zaraz powyciągamy. Mam nowe karty, które kupiłam od Matko, uciekło mi. Ona będzie u mnie i była u nas od związku Małgosia Przygońska. Zaraz Wam pokażę, jeszcze ich nie wyciągałam, jak te karty wyglądają. I zakupiłam już u Ani Głowacz, ale ona ma promocję 8 i dopiero będzie wysyłać, czyli zamówiłam również przesłania od Wszechświata. A więc kocham Cię na każdy dzień, Very Simon, witam serdecznie. Dla tych, którzy nie wiedzą, jak chcecie przesłanie, które będę wyciągać, to po prostu napiszcie w komentarzu, czy witam, czy cokolwiek, żebym ja wiedziała, dla kogo wyciągnąć. Kocham Cię na każdy dzień, Very Simon. Na dzień dzisiejszy przesłanie brzmi: czy istnieje ktoś, w kim nie tliłaby się miłość, którą chciałabyś obdarować kogoś? Myślę, że nie. Jestem wdzięczna za to, że potrafisz ciągle podsycać żarzącą we mnie miłość. Kiedy dwa serca połączy cierpienie, to nie rozdzieli ich nawet żaden blask słońca. Miłość oczyszczona łzami na wieki pozostanie piękna i czysta. I malutką książeczkę. Odważ się żyć odważnie. Odwaga przybiera wiele kształtów. Istnieje odwaga fizyczna, odwaga etyczna. Jest też inny rodzaj odwagi. Odwaga znoszenia bólu, życia z nim tak, aby nikt się o nim nie dowiedział. Cieszenie się życiem, a każdego ranka budzenie się z entuzjazmem, bo oto zaczął się kolejny dzień. I to są od Małgosi. Witaj, witaj Madzik. Zobaczcie, to są takie piękne karty, które jeszcze nie były używane, od Małgosi Przygońskiej.
Tu jest dużo napisane, więc ja pozwolę sobie jako przesłanie, bo to nie sposób tak dużo czytać dla każdej osoby, a teraz uwaga, przetasujemy i zobaczymy, co tam dla nas na dzisiejszy dzień. Przypominam, że o 17 jesteśmy z Tomkiem na żywo. Wzorce odrzucenia, skąd się biorą <clears throat> i co czynią w naszym życiu i czy możemy je, witaj Mario, czy możemy się od nich uwolnić. Zobaczymy, jakie to przesłanie od Małgosi, ale one się jeszcze nowe posklejane, zobaczymy. Aż dwa, czyli na początek dwa. To są przesłania Myśl inaczej, tak się ta seria nazywa. I pierwsze dla nas wszystkich. Twoje myśli mają wpływ na ciebie, na jakość twojego życia i otoczenie. Utrzymuj w umyśle tylko pozytywne i klarowne myśli. Wszystko, co się dzieje w twoim życiu, jest dobrem, służy tobie i twojemu rozwojowi. Nawet jeśli z aktualnej perspektywy osądzasz to jako coś negatywnego, nie rozumiesz, nie doceniasz tego, zaufaj Bogu swojej wewnętrznej mądrości i zgódź się. Powiedz życiu tak. To, w czym uczestniczysz, jak żyjesz i z kim, zdarza się dla ciebie, a nie tobie. Swoimi myślami, lękami i obawami wykreowałeś to, co widzisz i czego doświadczasz teraz. Bardzo ważna część. Swoimi myślami, lękami, obawami. Wykreowałeś, wykreowałaś to, co widzisz i czego doświadczasz teraz. Bardzo istotne. To też jest dobre, <clears throat> bo taki stan, <clears throat> przepraszam, rzeczy prowadzi cię dalej do rozwoju i wewnętrznej przemiany. Skorzystaj z daru akceptacji, który umożliwi ci dokonanie potrzebnych odkryć w sobie. Uaktywnij wszelkie zasoby i talenty, którymi dysponujesz. Tę zmianę w tobie zobaczysz również na zewnątrz siebie. Wdzięczność pokazuje, że energia miłości płynie, a przebaczenie otwiera drogę do szczęścia i spełnienia. Witaj Magdaleno, witaj Hanka, Rumcaj Soba, dawno ci nie było. I witaj Reniu. Bo dwa przesłania to są autorstwa Małgosi Przygońskiej, która będzie u mnie gościem.
z którą już audycje były, uwalnianie wzorców i tak dalej. Małgosia jest jakby specjalistką, nazwijmy tak, od relacji, związków. Też prowadzi ustawienia Hellingera i wiele innych rzeczy. I Małgosia i Jacek Poteralski byli u mnie, jej mąż, w audycji, ale w wcześniejszych audycjach też. Jacek był raz. I druga karta, którą wyciągnęłam dla nas, tu wszystkich. Myśl inaczej. Twoje myśli mają wpływ na ciebie i jakość twojego życia i otoczenie. Każdy może. Pozwól przejawić się swojemu przeznaczeniu. Poddaj się. Twoje wewnętrzne obrazy, dialog z sobą samym. Myślenie, przekonania i wzorce rodzinne warunkują twoje uczucia, reakcje i działania. Pomyśl o tym przez chwilę, a zauważysz, że zawsze ta prawidłowość występuje. Kiedy zmieniasz obraz jakiegoś trudnego zdarzenia z przeszłości i swoje myślenie na ten temat, przypomnij sobie coś konkretnego. Poczujesz zmianę na poziomie uczuć i zobaczysz inną reakcję na poziomie swoich zachowań. Być może już nie będziesz musiała reagować, będziesz musiała, musiał reagować, a będziesz mogła, mógł swobodnie wybrać właściwe działanie. Staniesz się gotowy, gotowa na nowe. Zrezygnuj z oporu pożądań ego na rzecz boskiej woli, która jak magnes przyciąga samospełnienie i wspiera czyste intencje. Każdy może wybrać jeszcze raz kierunek swojego życia, otwierając się na szczęście, zdrowie i bogactwo. Ty też możesz. A więc, kochani, teraz tak, Magic był pierwszy. Przesłanie dobrostanu dla Magica. Moje życie jest wypełnione wszelkim pięknem i bogactwem. Dobre rzeczy przychodzą do mnie często i bez wysiłku. Wyciągnę wam, bo mam z Tomkiem nagranie, jeszcze słowa mocy. Nie jesteś swoim ciałem, myślami, emocjami i jestem wieczną, nieśmiertelną, nieskończoną duszą. Przesłanie kryształowe dla Magic. Czaroit, to jest to takie fioletowe. Duchowa ochrona. Jesteś strzeżony oraz chroniony fizycznie, emocjonalnie i energetycznie. Brawo.
I przesłanie od Twojej duszy, Magic. Karta Akarty. Jesteś ziarnem nowego świata. Świat ten zmienia Twoją rzeczywistość. I teraz jest Magdalena Knycja. Witaj Zosiu, witaj Madziu. Przesłanie dobrostanu dla Ciebie. Wszystko, co widzę i czego doświadczam, wibruje miłością, szczęściem i radością. Kto z Was jest z Krakowa? Czy jest ktoś z Krakowa? Bo ja pojutrze jadę we wtorek do Krakowa. Słowa mocy dla Ciebie, Madziu. Jestem skoncentrowana i załatwiam sprawy na czas. Myślę w sposób czysty i klarowny. I teraz kryształowe przesłanie dla Ciebie. Fluoryt. Naturalne piękno i autentyczność. Bądź sobą tak atrakcyjną i zasługującą na miłość zewnętrznie i wewnętrznie, jaką uczynił Cię Bóg. Piękno. I przesłanie od Twojej duszy. Karta Strażnika Lasu. Energia natury wypełni Cię po brzegi optymizmem i wiarą we własne możliwości. I jest Hanka, przez słowa, przesłanie dobrostanu dla Hanki. Madzik, dziękuję, proszę bardzo. Duch obfitości przepływa przeze mnie ze swobodą. Moje życie jest święte. Słowa mocy dla Ciebie, Hanka. Bez rumcajsa, okej. Wiem, że jestem bezpieczna i całkowicie chroniona, kiedy decyduję się na działania zgodne z tym, co podpowiada mi serce. Przesłanie kryształowe. Topaz. Przebaczenie uzdrawia. Tu się coś kłaniam. Czas uwolnić tłumiony gniew, ponieważ blokuje on zdrowie i szczęście. Ta piękna karta. I przesłanie od Twojej duszy. Karta Anioła Stróża. Twoi opiekunowie są przy Tobie. Poproś ich o pomoc, a będzie Ci ona dana. Irenia Kozłówek, przesłanie dobrostanu dla Reni. Jestem wdzięczna za wszystkie dary, które zostały mi ofiarowane. Pięknie. Słowa mocy dla Reni.
Słucham swojej intuicji. Potrafię odróżnić głos umysłu od głosu swojej wewnętrznej prawdy. I przesłanie od Twojej duszy. Hanka, dziękuję. Kochana Zosiu, proszę bardzo. Karta zdarzeń. Wciągnie Cię wir najpiękniejszych zdarzeń i niespotykanych zwrotów akcji. To dla naszej Reni. Ja lubię te dwie karty. Druga jest też takim kotkiem. One są takie słodkie. I teraz jest Hanka, Renia, czytałam teraz i wy dziękujecie. Okej, kochani. To tak na szybko włączyłam się do was, żeby też przypomnieć wam, że będziemy o 17 z Tomkiem na żywo, że powtarzam, nagrałam z Jackiem Sokalem, czym tak naprawdę jest świadomość, bardzo, no jak zwykle warte wysłuchania. Mam umówione rozmowy te trójstronne, ja czwarta mężczyzn, kobiet. No, dużo się będzie działo, tylko teraz właśnie w przyszłym tygodniu już wyjeżdżam na te 3 dni, a później jadę odpocząć. Przytulam Was ciepło, pięknego czasu życzę i zapraszam na spotkanie z Tomkiem. Jak zwykle sobotnie spotkanie o 17:00. Pozdrawiam.